Miasto Katowice od lat aktywnie włącza się do walki ze smogiem. Jednym z działań mających na celu bieżące monitorowanie jakości powietrza było przystąpienie do międzynarodowego projektu AWAIR.
Miasto Katowice w partnerstwie z innymi podmiotami zrealizowało działanie polegające na tym, że w instytucjach publicznych na terenie naszego miasta zainstalowano sto dwadzieścia siedem czujników mierzących jakość powietrza oraz doposażono te instytucje w ponad sto pięćdziesiąt monitorów, na których wyświetlane są wyniki badań.
Odwiedzający te obiekty mogą bezpośrednio odczytać, jaka jest prognoza, jaki jest stan jakości powietrza i w przypadku przekroczeń podjąć odpowiednie kroki, żeby się zabezpieczyć.
Koszt realizacji całego projektu to ponad dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy euro. W najbliższym czasie planowana jest rozbudowa systemu o monitoring jakości powietrza wewnętrznego w wybranych obiektach edukacyjnych. Kolejnym krokiem podjętym przez Katowice w walce z niską emisją było stworzenie w dwa tysiące osiemnastym roku Miejskiego Centrum Energii. Jego celem jest wspieranie mieszkańców oraz małych i średnich przedsiębiorców w zakresie usług doradczych związanych ze wzrostem efektywności energetycznej, ochroną powietrza i klimatu oraz pomoc przy szukaniu informacji dotyczących możliwości finansowania tego typu przedsięwzięć.
To tutaj mieszkańcy naszego miasta i nie tylko mogą się zwrócić z prośbą o informację dotyczącą programów realizowanych przez miasto Katowice, środków, które, o które mieszkańcy naszego miasta mogą się starać, ale też mogą dowiedzieć się na temat realizowanych programów przez inne instytucje, na temat na przykład programu Czyste Powietrze, który jest realizowany przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska. Pojawienie się tego punktu na mapie naszego miasta to w pewien sposób wyjście naprzeciw oczekiwaniom naszych mieszkańców. To w tym miejscu mogą zasięgnąć fachowej wiedzy, fachowej informacji. To w tym miejscu także jest realizowany szereg działań edukacyjnych, tak bardzo potrzebnych w tak skomplikowanej jeszcze dzisiaj dziedzinie życia, jak kwestie energetyczne, jak kwestie inwestycji związanych z uciepłownieniem naszego miasta.
Zwykły obywatel mo- może przyjść i poradzić się, w jaki sposób można, y, można palić bezpiecznie, czy jest możliwość uzyskania dotacji, czy jest możliwość wymiany kotła, czy w danej dzielnicy jest na przykład sieć ciepłownicza gazowa, jakie są plany rozwojowe. I tam bardzo skutecznie i w piękny sposób, profesjonalnie urzędnicy potrafią z Urzędu Miejskiego wytłumaczyć zwykłemu obywatelowi, jak można inaczej.
Miasto co roku angażuje się w akcje edukacyjne kierowane również do tych najmłodszych katowiczan.
Dni Energii, leśny piknik rodzinny Ekoodpowiedzialnie, cykl spotkań z mieszkańcami, jak ekoodpowiedzialnie ogrzać mieszkanie. Dwa profile facebookowe, które proponujemy Państwu każdego dnia oraz najnowsze informacje z wszystkich dziedzin, które zajmuje się Miejskie Centrum Energii. Do tego nasza tematyczna strona internetowa, gdzie możecie Państwo uzyskać wszelkie informacje dotyczące właśnie energii, powietrza i klimatu.
W latach dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące dziewiętnaście Katowicka Straż Miejska wykonała ponad dziewiętnaście i pół tysiąca kontroli lokali mieszkalnych oraz podmiotów gospodarczych. Interwencje podejmowane są w przypadku podejrzenia spalania odpadów, a działaniom kontrolnym towarzyszą działania informacyjne dotyczące miejskich dotacji na wymianę źródeł ciepła oraz sposobu prawidłowego palenia, by pomóc mieszkańcom w rozwiązaniu problemu nadmiernej emisji dymu.
Strażnicy miejscy odwiedzają gospodarstwa domowe na terenie Katowic, sprawdzają to, czym palimy w naszych piecach. Sukcesywnie ilość tych kontroli rośnie. W ciągu ostatnich trzech lat co roku strażnicy miejscy kontrolowali ponad cztery tysiące trzysta gospodarstw domowych, sprawdzając, czym palą mieszkańcy Katowic, ale też udzielając informacji na temat programów realizowanych w, w mieście Katowice.
Od stycznia dwa tysiące osiemnastego Straż Miejska w Katowicach dokonuje kontroli składu spalin bez konieczności wejścia do budynków, przy pomocy specjalnego drona wyposażonego w odpowiednią aparaturę. W ten sposób przeprowadzono dodatkowo już tysiąc sześćset dwanaście kontroli powietrznych. W trakcie kontroli przeprowadzanych przez Straż Miejską często okazuje się, że powodem spalania w piecach niskiej jakości paliw lub śmieci jest ubóstwo. W ramach działalności Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Katowicach najuboższym mieszkańcom miasta przyznawana jest pomoc w formie zasiłków celowych.
Mieszkańcy, których nie stać na opał, mogą liczyć na pomoc miasta w postaci zasiłków celowych. Zasiłków celowych, czy, czy to na napełnienie butli gazowej, czy to na zakup opału.
W Katowicach ze świadczeń w różnym stopniu korzysta corocznie około cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt rodzin. Dodatkowo zgodnie z prawem energetycznym na terenie miasta przyznawanych jest corocznie ponad dwadzieścia osiem tysięcy dodatków energetycznych do rachunków za energię elektryczną.
Na terenie naszego miasta jakość powietrza jest coraz lepsza, ilość dni z przekroczeniami zanieczyszczeń jest coraz mniejsza. Ta jakość powietrza wygląda coraz korzystniej. To też pokazuje chociażby raport Światowej Organizacji Zdrowia, która monitoruje jakość powietrza w najbardziej zanieczyszczonych miastach Europy. I miasto Katowice, można powiedzieć, że wkrótce może się zna-, znaleźć poza tą pięćdziesiątką zani-, najbardziej zanieczyszczonych miast na Starym Kontynencie.
Wszelkie informacje dotyczące działań miasta w zakresie walki z niską emisją można znaleźć na w w w kropka katowice kropka e u na podstronie Miejskiego Centrum Energii.